Cześć! Dziś prezentujemy fotel masujący SAKURA Standard. Fotele masujące SAKURA łączą funkcjonalność, estetykę oraz wysoką jakość wykonania. Różnorodne funkcje oraz prostota obsługi sprawiają, że fotele tej marki są doskonałym wyborem zarówno do gabinetów masażu, jak i w użytku domowym. Prezentowany model posiada 6 głowic masujących, które poruszają się po całej długości kręgosłupa. 14 poduszek powietrznych dedykowanych poszczególnym częściom ciała. Działający na zasadzie akupresury rolkowy masaż podeszw stóp, potęgujący efekt odprężenia i regeneracji. Regulacja wysunięcia podnóżka pozwala dopasować go do długości naszych nóg. Głowice masujące wykonują ruchy ugniatania i stukania, a sam masaż pleców może odbywać się w 3 stopniach intensywności. Doskonałym uzupełnieniem masażu mechanicznego głowicami jest masaż uciskowy z wykorzystaniem poduszek powietrznych, zapewniający tzw. drenaż limfatyczny. Pulsujący ruch poduszek powietrznych w obszarze stóp, łydek, pośladków, rąk oraz barków reguluje przepływ limfy, ułatwia proces detoksykacji i poprawia krążenie krwi. Intensywność tego masażu można regulować w 3 stopniach. Obsługa fotela odbywa się za pomocą intuicyjnego panelu sterowania, którym swobodnie dostosujemy ustawienia urządzenia oraz funkcję masażu, a także czasu trwania zabiegu, który może wynosić 15, 20, 25 lub 30 minut. Wstępnie zaprogramowane 4 tryby automatyczne o różnorodnych efektach zostały zaprojektowane w taki sposób, by odpowiadać na wszelkie możliwe potrzeby użytkowników. Masaż można również dostosowywać manualnie do własnych preferencji. Fotel posiada opcję podgrzewania pleców. Funkcja ta wspiera i uprzyjemnia rozmasowywanie napięć, zwiększając komfort płynący z masażu. Kąt nachylenia fotela można regulować, co pozwala na przyjęcie pozycji, która ma korzystny wpływ na organizm. Tak zwane zero gravity w znaczącym stopniu redukuje nacisk na kręgosłup, łagodzi napięcia mięśni oraz wpływa na poprawę krążenia krwi oraz limfy. Dzięki wbudowanym głośnikom Bluetooth fotel pozwala zaznać pełnego odprężenia przy ulubionej muzyce. Obicie z przyjemnej w dotyku skóry syntetycznej zapewnia łatwość czyszczenia, odporność na wilgoć oraz wytrzymałość. Wszystkie fotele marki SAKURA dostępne są w naszym sklepie internetowym oraz u dystrybutorów.